Nie poznasz obiektu. To już nie to.
No dobra, ale coś czego? Co? Kara za co? Co się dzieje?
Źle się uczesał.
Gdzie się uczesał?
On jest w ogóle poza tą, tak?
Co? A co? Kłótnia jakaś była?
Nie, miał tam jakiś problem, problem w tym tygodniu meczowy, zdrowotny.
Poróżniliście się? Jaki problem? Ale zdrowotny, tak?
Tak. Ja i nie trenował. Przez dwa treningi, trzeci trening nam wypadł, bo przyjeżdżał, zaczął padać, a my boisko nieśmigane trzeba było.
Czołem, witam, czołem. Jak tam nie zalało? O! Dra drażliwy temat.
Jak tam?
O, dzień dobry.
Pasmo nie oceniał tych sukcesów.
Widzę właśnie. Myślałem, że z trenerem się witać, że jeszcze nie widziałeś. No dobrze, przyjechaliśmy wreszcie dobry mecz zobaczyć. Piłki nożnej. Możemy liczyć na to.
Zapraszam do Bielska, tylko do Bielska przyjeżdżam dobre mecze.
Gołębie jedzą nam trawę. Dużo tam już nie zostało, jeszcze jedzą tą trawę.
Demi musi poczekać na, na, na swoją szansę, jak będzie sygnał do wejścia, to musi wejść i pokazać, że, że jest warty do tego.
Sfera przy wejściu od strony parkingu. Mowa tutaj o pierwszej galerii. Osoby, które zaangażują się przy
Nos ci złamałem? Piąteczka. Ale nos cały czy nie? Bo...
Piłkarskiej Ekstraklasy T S Podbeskidzie podejmuje Górnika Łęczna. To jeden z beniaminków.
Patrzę na ciebie. Tak, tak.
Brawo, brawo, brawo! Dawaj, brawo jest, brawo! Hej!
Boże! Nie! Pod stoperami!
Właśnie dzisiaj nie zawiódł pana ten nos trenerski, bo Adam Pazio pierwszy kontakt z piłką i asysta.
No całe szczęście, że, że nie zawiódł, bo widzieliśmy, końcówka była nerwowa.
No i czas na aktualny wynik spotkania. Podbeskidzie Bielsko-Biała.
Robert, długo czekałeś na bramkę w Bielsku Białej i walczyłeś o to miejsce w składzie. Dzisiaj wszedłeś na boisko na początku drugiej połowy, no i odwdzięczyłeś się trenerowi zwycięską bramką.
Ja myślę, że tak. Ja się bardzo z tego cieszę, z tej bramki, z wygranej, bardzo ważne punkty dla nas. Potrzebowaliśmy to po tych trzech nieudanych meczach. No. Cieszymy się z tego.
Fajnie, że Demi wszedł, strzelił bramkę, Paziu zaliczył asystę i zaakcentowali swoje wejście tym, co od nich się wymaga. I, i tak to wygląda. No, każdy z tych chłopaków pracuje na to, żeby, żeby wyjść, zagrać w pierwszej, w pierwszej jedenastce, czy, czy być w osiemnastce. Jest rywalizacja, niektórzy znaleźli się poza osiemnastką i, i myślę, że coś dobrego z tego wypłynie.
Nie płacz, nie płacz. Demi, ale techniczny będzie, czy po tobie? Po tobie będzie. Jak po mnie, to nie super.
Najważniejsze trzy punkty i teraz idziemy do Krakowa i żeby tą, podtrzymać tą pasę i gramy dalej.
Teraz jedziecie na Wisłę, tam zazwyczaj Podbeskidzie wygrywało, wywoziliście stamtąd trzy punkty, teraz też będzie podobnie?
No będziemy się starali, nie wiadomo co będzie, ale będziemy robili wszystko pri to, żebyśmy zabrali wszystkie punkty z Krakowa.